Proszę nie regulować odbiorników. Jestem trzysta pięćdziesiąt pięć metrów pod ziemią. W miejscu, gdzie panują absolutne ciemności. Znajduję się na najniżej położonej trasie turystycznej w Europie, w kopalni węgla kamiennego. Jestem w Zabrzu, w miejscu, w którym nawet klub piłkarski nosi nazwę Górnik. Czy zakocham się w tym mieście? Węgiel kamienny w Zabrzu odkryto w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku. Od tamtego momentu niewielka wieś stała się ziemią obiecaną dla przemysłowców. Jak grzyby po deszczu zaczęły tu wyrastać kopalnie oraz huty, a sielski pejzaż przemienił się w industrialny, w którym dominowały szyby kopalniane oraz kominy. Górnictwo swój złoty wiek ma już za sobą, choć w Zabrzu wciąż działa kilka kopalń, w tym jedna prywatna. Jednak pamięć o przemysłowej przeszłości miasta nie przeminie, bo z całego Górnego Śląska właśnie Zabrze najsilniej postawiło na turystykę industrialną. Wyprawę po górniczym Zabrzu najlepiej rozpocząć od sztolni Królowa Luiza. Mieści się ona w obiektach jednej z największych i najstarszych kopalni węgla kamiennego na Górnym Śląsku. Węgiel wydobywano stąd nieprzerwanie od końca osiemnastego wieku do marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, kiedy to na powierzchnię wyjechała ostatnia tona czarnego złota. W tysiąc osiemset jedenastym roku kopalni nadano imię na cześć królowej Luizy, zmarłej rok wcześniej małżonki pruskiego króla Fryderyka Wilhelma trzeciego. Dziś sztolnia zabrzańska to liczne obiekty na powierzchni i wiele atrakcji pod ziemią. Perłą w koronie kopalni Królowa Luiza jest parowa maszyna obsługująca szyb Karnal. Pochodzące z tysiąc dziewięćset piętnastego roku urządzenie jest fenomenem w skali europejskiej ze względu na swoje parametry i fakt, że działa nieprzerwanie do dziś. To jest ten mechanizm, który poruszał szybem, tak? Tym
Klatkami w szybie. Na Śląsku windami, po śląsku szole.
klatkami, czyli tymi windami.
<laughs>
Robi to niesamowite wrażenie. Jaka jest historia tego urządzenia? Jak ono się tu znalazło?
No, rok budowy jest wytłoczony na obudowach tych cylindrów. Jest to tysiąc dziewięćset piętnasty rok. Zbudowana w hucie księcia Rudolfa w miejscowości Dülmen z Niemcy Zagłębie Ruhry.
A czy to prawda, że ta maszyna nigdy się nie zepsuła?
To znaczy remonty i konserwacje musiały być jakieś wykonywane, ale pracuje praktycznie na oryginalnych częściach.
To niesamowite. No i spodziewam się, że też nie każdy mógł ją obsługiwać.
Nie, to trzeba było trochę popraktykować pierw tam na obsługach, nawet i w szybie, ja takie szczęście miałem, a później dopiero się znowu praktykowało trochę u starszych maszynistów. Kurs taki trzeba było przejść i później się nabywało te uprawnienia maszynisty wyciągowego.
Maszynista wyciągowy, tak się nazywa to stanowisko. A skąd wiadomo, w którym miejscu znajduje się klatka, czyli ta winda?
No tak orientacyjnie pokazywał to ten olbrzymi czarny słupek, te białe strzałeczki, jak później będę uruchamiał tą maszyną, to pokazują to orientacyjne miejsce tych klatek, a dokładne ustawienie, no to tutaj nie było jeszcze elektroniki, komputerów, to była po prostu ta biała strzałeczka przy kole pędnym i znaki na linie. Znaków było bardzo dużo, bo były trzy piętra, tyle poziomów, no ale to po to tu trzeba było praktykować, żeby zacząć się w tym orientować.
A skąd para, która napędza tę maszynę?
No w tej chwili parę zakupujemy już z elektrociepłowni, na szczęście jest po sąsiedzku, a dawniej kopalnie miały swoje kotłownie.
W tej chwili ile tu jest stopni?
No trzydzieści na pewno przekracza, tam jest termometr. A, lat, a latem to i czterdzieści przekracza.
A zdarza się? No to bardzo gorące stanowisko. Tu jest jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden element, który jest niezwykle frapujący, bo ta maszyna przeżyła dwie wojny światowe i tam w rogu znajduje się,
Bunkier dla obsługi. Na każdej zmianie tutaj musiał być maszynista i konserwator, bo maszynista nie by był w stanie tej maszyny konserwacyjnie utrzymać, jak ona non-stop w ruchu praktycznie była. Nie?
czyli w razie nalotu, w razie bombardowania chował się w tym no, schronie, tak?
Dwie osoby.
Ale wróćmy do współczesności. To jest fenomen, że to urządzenie działa cały czas niezawodnie. Ta maszyna służyła temu, żeby obsługiwać wyciąg, w którym byli do kopalni posyłani opuszczani górnicy,
<laughs> Opuszczani ludzie. Tutaj akurat można było włożyć czterdziestu ośmiu górników na trzech piętrach po szesnastu. Oczywiście jak jeździła na te końcowe poziomy, to na obu klatkach. Jedni zjeżdżali, drudzy wyjeżdżali.
ale też urobek był wy- wyciągany, tak?
Właśnie wszelkiego rodzaju materiał i maszyny, które były potrzebne na dole, były opuszczane, a węgiel albo kamień też na kopalni trzeba było wydać, to były wyciągane tym.
Nad budynkiem maszynowni znajduje się wysoka na trzydzieści jeden metrów wieża szybowa, na którą można wejść przy ładnej pogodzie. Rozciąga się stamtąd imponująca panorama Zabrza.
Na terenie skansenu Królowa Luiza działa Park dwanaście C. To plenerowa, interaktywna wystawa stworzona z myślą o najmłodszych. Poprzez zabawy na prostych urządzeniach, jak śruba Archimedesa czy kamera obscura, można tu prześledzić działanie podstawowych praw przyrody. Szczególnie obleganą atrakcją jest Bajtel Gruba, co po śląsku znaczy kopalnia dla dzieci. Każdy może tam spełnić marzenie o wcieleniu się w górnika, choćby na chwilę. Sztolnia Królowa Luiza to również podziemna trasa, którą możemy przenieść się do prawdziwej kopalni z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Atrakcją są wciąż działające maszyny i urządzenia, które pokazują nam, że współczesne górnictwo to nie kilof i łopata, ale skomplikowana technologia. Górników w drążeniu chodników i wydobyciu węgla wspomagają podziemne kombajny. Za chwilę zobaczymy taką stalową bestię. Tak wygląda ściana. Ja słyszałem o tym, że górnikom pomagają kombajny i to jest właśnie kombajn górniczy podziemny?
Jeden z kombajnów górniczych, dokładnie. Jego prawidłowa nazwa to jest K W B trzy R D U.
E, przepraszam, jak?
K W B trzy R D U, trochę jak z Gwiezdnych Wojen.
No właśnie, dokładnie tak to brzmi. To jak, jak się do niego zwracać, jak on działa?
Jak on działa? Ma tutaj dwa organy urabiające. Jeden jest tutaj, drugi z tyłu. Te organy urabiające zaczynają się kręcić. Dzięki tym cudownym czerwonym nożom zaczynają zgryzać pokład węglowy. To wszystko dzięki temu, że organ urabiający wyżłobiony jest w taką ślimaczycę, opada od razu na przenośnik zgrzebłowy, który transportuje węgiel dalej.
Nad nami są takie podpory. Czy to wszystko jest bezpieczne?
Oczywiście, to są obudowy zmechanizowane, które jedna z tych sekcji potrafi wytrzymać obciążenie czterystu ton, więc naprawdę jesteśmy w be- bezpiecznym miejscu.
A ile ich jest zazwyczaj wzdłuż ściany?
Tutaj u nas na kopalni Królowa Luiza jest ich osiemdziesiąt, natomiast normalnie około stu siedemdziesięciu, jeżeli liczymy, że normalna ściana ma dwieście pięćdziesiąt metrów długości.
Takie wyobrażenie, że górnik to jest ten, który z kilofem pracuje na ścianie, to już historia.
Oj, bardzo, bardzo duża historia.
Bardzo chciałbym zobaczyć, jak ta ściana jest głaskana przez to urządzenie.
Nie ma sprawy, już się biorę do dzieła.
To ja znikam.
W dwa tysiące siedemnastym roku zostanie otwarta nowa, spektakularna atrakcja dla turystów. Fragment głównej kluczowej sztolni dziedzicznej. Był to podziemny kanał wodny, który odwadniał kopalnię Królowa Luiza. Pozwalał również na transport urobku łodziami aż do kanału Kłodnickiego. Sztolnia, niczym podziemna Wenecja, składa się z systemu kanałów o łącznej długości ponad czternastu kilometrów, z wieloma portami załadunkowymi i mijankowymi. Była to najdłuższa budowla hydrotechniczna w europejskim górnictwie węglowym. Jedną z największych atrakcji podziemi kopalni Królowa Luiza jest przejazd górniczą kolejką Karlik. Służyła ona hajerom, czyli górnikom jadącym na szychtę albo wracającym ze zmiany. To wskakuję, bo zaraz odjeżdża. Aby całkowicie na własnej skórze poczuć trud i niebezpieczeństwo związane z pracą górnika, najlepiej wybrać się do kopalni Guido, położonej niecały kilometr od szybu Królowa Luiza. Panuje w niej atmosfera czynnego zakładu wydobywczego. Kopalnia powstała w połowie dziewiętnastego wieku. Założył ją miejscowy magnat hrabia Guido Henkel von Donnersmarck. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku z racji wyeksploatowania złóż zakład przekazano kopalni doświadczalnej M trzysta, w której przez kilka dziesięcioleci testowano na resztkach złóż węglowych nowe maszyny i urządzenia górnicze. W dwa tysiące siódmym roku kopalnię Guido otwarto dla turystów. W sztolni Królowa Luiza do podziemi schodziliśmy na własnych nogach. Znajdują się stosunkowo płytko. W kopalni Guido będziemy zjeżdżać prawdziwą szolą. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Jak głęboko można zjechać tą klatką do podziemia?
No tą klatką można zjeżdżać na poziom sto siedemdziesiąt i trzysta dwadzieścia. Tak turyści zjeżdżają.
Turyści, ale wcześniej zjeżdżali tędy na szychtę górnicy.
Kiedyś zjeżdżali górnicy, a teraz już to kopalnia zabytkowa i zjeżdżają turyści.
Ja tutaj widzę, ja widzę tory, to znaczy, że co, tutaj dojeżdżały wagoniki?
Tak, tu dojeżdżały wagoniki, transport był urobku i materiałów na dół.
Pan jest sygnalistą. Czym się zajmuje sygnalista?
Tak. No to sygnalista zajmuje się teraz obsługą szybu i opuszczaniem turystów. A kiedyś to było, że sygnalista zajmował się wydobyciem, opuszczaniem materiałów i jazdą ludzi, no, tak zwanych górników na dół. Mamy takie podstawowe trzy Sygnały to jest jeden, to jest stój, dwa razy, dwa uderzenia to jest do góry, trzy to jest jazda w dół, no i później są sygnały umowne, ta klatka wolna, tam jest tablica.
No właśnie widziałem, to jest cały system skomplikowany tych sygnałów.
Tak, i tam jest taka tablica, proszę pana, no i według tych sygnałów maszynista i sygnaliści wiedzą, co mają robić.
Rozumiem, że to bardzo odpowiedzialna praca.
Bardzo odpowiedzialna praca, musi być naprawdę skupiony przy tej pracy.
Osiem godzin w dużej koncentracji to jest coś.
Tak.
Dodajmy, że nie jest tutaj najcieplej. W tej chwili no, nie mamy jeszcze zimy, ale zimą też tu się stoi kilka godzin.
No, kilka godzin tu się stoi, no i ruch turystyczny trzeba obsłużyć.
No to skoro mówimy o ruchu turystycznym, to ja chętnie skorzystam. To co, jedziemy?
Jedziemy.
No nie da się tego nie usłyszeć.
No, teraz został nadany sygnał klatka wolna, czyli maszynista po tym sygnale wie, że on ma przegonić. O, i klatka, proszę, odjeżdża, a tamta przyjedzie do góry.
A ta zjeżdża, a tamta przyjedzie. Hmm.
O. No i teraz y, turyści mogą wchodzić, nie?
No to jedziemy.
No to jedziemy. Teraz pana zamknę, żeby bezpiecznie pan pojechał. Uwaga.
Pa, do widzenia. Trochę trzęsie. No i czuję, jak zatyka mi uszy. Ten szyb wydrążono w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, a ja czuję, jak z każdym metrem w głąb ziemi cofam się w czasie. Właściwie wszystko wygląda jak zwyczajna stajnia i gdyby nie świadomość, że jesteśmy sto siedemdziesiąt metrów pod ziemią, to nie robiłoby to chyba wrażenia.
To jest tak, że konie musiały pracować w kopalniach, a gdzieś trzeba je trzymać. On nie wyjeżdżał po skończonej pracy po tej szychcie na górę. To też stajnie pojawiły się w kopalniach. Na kopalni Guido tych koni było osiemdziesiąt.
A jak je tutaj sprowadzano?
Specjalne szelki, one się nie mieszczą w tej szoli, w tej klatce, którą zjeżdżają górnicy, bo to dość spore zwierzę. No też na szelkach w pionowej pozycji, głowa u góry, ogon na dole i powoli opuszczone w dół.
A co one tutaj robiły?
Odkąd już dzieciaki, bo tam dzieci w wieku dziesięciu lat pchały, tam trochę starsze w wagony, a te wydobycie rośnie, coraz to więcej trzeba tych wagonów z węglem, który wyjeżdża, no to też trzeba ściągnąć jakieś mądre i silne zwierzę. Koń się do tego nadaje, no i one z reguły ciągnęły te wagony z węglem, ale też wszelkie inne funkcje, które może tam dzisiaj spełnia kołowrót z silnikiem, czyli tam lina, która coś wytarga, to kiedyś robił to koń.
No ja słyszałem taką historię, że one były tak sprytne, że jak już się przyzwyczaiły do odpowiedniej ilości wagoników, to nie dawały się robić w konia i doczepiać sobie dodatkowych.
Tak, tak, tak.
No, krążą plotki. To jest o tyle ciekawe, że gdzieś tam, gdyby to jeden górnik opowiedział, to okej, ale na każdej kopalni była taka historia, że jak koń był, załóżmy, przyzwyczajony ciągnąć dziesięć wagonów, to ruszał i liczył stuknięcia. Jeżeli było ich za dużo, to zatrzymywał się i żadna marchewka go nie przekonała.
Skoro były konie, no to musiał być też ktoś, kto się nimi zajmował, rozumiem dobrze?
Tak, był ten stajenny, czy też koniusz, jak go nazywano, no on dbał o to, żeby one miały dobre warunki. I to jest ciekawe, że w tamtych latach, kiedy no, ludzie na powierzchni nie mieli, nie mieli czasami, nie wiem, dostępu do jakichś tam sanitariów, to konie naprawdę były bardzo szanowane i dbano o nie w tych, w tych kopalniach węgla kamiennego na Śląsku.
Jesteśmy na poziomie stu siedemdziesięciu metrów pod ziemią.
Tak, sto siedemdziesiąt metrów pod ziemią to jest pierwszy poziom kopalni Guido, ten najpłytszy, ten, który traktuje o sferze sakrum w górnictwie, ale też o tych początkach, zaraniach górnictwa w Zabrzu, bo on już ma dwieście lat.
Ale ja widzę po pańskich oczach, że pan jest czynnym górnikiem, tak? Bo to charakterystyczna obwódka czarna wokół oczu.
Dokładnie ten permanentny makijaż w cudzysłowie e, wziął się z czynnej kopalni, bo w takiej pracuję w Rudzie Śląskiej w kopalni Halemba. A że to jest ciekawe górnictwo, to też tutaj przy okazji opowiadam trochę o tej pracy.
No to super, cieszę się, że rozmawiam z profesjonalistą i człowiekiem, który wie, o czym mówi. Jak to wyglądało kiedyś, w dziewiętnastym wieku? Jak wyglądało życie górnika?
Było dużo cięższe niż dzisiaj. Ta szychta potrafiła trwać dużo dłużej niż dzisiaj, czasami nawet i dwanaście godzin. Było dużo bardziej fizycznym, bo dzisiaj jest bardzo fizycznym, ale wtedy jeszcze bardziej. Nie było kombajnów, żadnych maszyn, które mogłyby w tym pomagać, więc tym, czym się urabiało, czyli kruszyło węgiel, był to, co jest symbolem górnika, czyli te dwa narzędzia, młotki, pirlik i żelazka, jak się to ładnie nazywa, dokładnie te dwa narzędzia.
To dokładnie.
No i tym kruszono. Konie trochę przyspieszyły ten proces wydobycia i te konie też są w kopalni Guido na poziomie sto siedemdziesiąt w stajniach. I ono właśnie o tej pracy ciężkiej na początku, trudnej, traktuje ten poziom.
My w tej chwili jesteśmy w chodniku. Chodniki to w kopalni codzienność, to sposób komunikacji, transportu.
Tak, bez tego to tak jakby zrobić miasto bez ulic. No nie może istnieć miasto bez ulic, tak? Jakoś trzeba dostać się do jakiegoś budynku. W kopalni no nie dostajemy się do budynku, a do pokładów węgla.
To jest kombajn przodkowy?
Chodnikowy, chodnikowy, to jest ta poprawna wersja, choć faktycznie jest w przodku.
Chodnikowy.
Kombajn chodnikowy, jak nazwa wskazuje, no drąży chodniki.
No dobrze, ale jak się ta wielka maszyna znalazła tutaj pod ziemią?
Spora, waży dwadzieścia pięć ton. No i jak to przetransportować? Nie da się inaczej jak w częściach, więc osobno organ urabiający, osobno kołyska, osobno gąsienice, czy ta łopata, która ładuje to, co on robi.
I to wszystko było dopiero skręcane na miejscu, tak? To jest tutaj testowane i, i działa. On lata świetności ma za sobą, ale nadal działa. I my możemy zobaczyć jak.
Nadal działa. Tak, bo to jest legendarny model. Na bazie tego powstają wszystkie dzisiejsze kombajny chodnikowe. On był pierwszy. On drążył pod Alpami, stąd ta nazwa Alpina.
Ile on ma lat?
I on w latach siedemdziesiątych pojawił się u nas, dokładnie tam siedemdziesiąty czwarty rok.
Żeby tu wejść, trzeba mieć specjalny strój.
Dokładnie. Słuchajcie, te ciuchy, co masz, to są normalne robocze. Akurat białe to jest od sztygara, czyli tak jak mój. Ale masz brązowy hełm, masz lampę, aparat ucieczkowy, to wszystko, no, tak jak każdy górnik, na dół.
A górnik jaki miał kolor stroju?
Szary, granatowy.
No to taki wyjątek, że ja mam sztygarski.
No nie martw się, będziesz szary jeszcze dzisiaj. Ja się postaram o to. Chłopie, ale ci to idzie, jak ty tak z doma swoje obracasz, to już kurde mi nie ma dziwota, wiesz? Chyć się, chyć się.
No już, Tiger, już, przecież szybko robię.
Albo się ćmia, trzeba się jeszcze, kurde. Patrz, jeszcze wiele zostało, jeszcze dwie z przodu.
Gdzie? No ta nie, ale ta jest za duża.
No to jest za dużo, no, no pewnie, boś pośrednio wziął. Na na mniejszą, dokładnie. Zawsze ze środka się bierze.
Jest.
Dobra. O, widzisz, niech ci powiedział od razu, kurde, o tym kilowku moim.
A no właśnie.
Patrz. Jak na przodku górniki wprawią obudowa, to ja potem przychodzę i klupię.
No taka, taka, taka robota to ja rozumiem, to każdy by tak chciał.
A to trzeba się było uczyć.
A co, co się tak robi? Co się, co się tym sprawdza?
Słuchaj, patrz, jak klupek tak, jest głuchy odgłos. Ale jakby były śruby niedokręcone przez chopów, no to wtedy zacznie dźwięczeć. A jak zacznie dźwięczeć, to chłopy potem też dźwięczą.
No robota dla mnie, nie?
No. Dobra, tu żeś porobił, to idziemy dalej.
O Jezus Maria, dobra.
To jeszcze nie wszystko.
Idziemy. Ile tego jeszcze?
Ha! Hop, jak skończymy.
Z całej szychty sporo czasu górnikowi zabierało dotarcie na miejsce pracy, zwłaszcza jeśli pracował na przodku, czyli przy ścianie węgla. Czasami połowę dniówki trwało zjechanie na dół, potem długie dojście chodnikiem i powrót na powierzchnię. Dlatego tam, gdzie to było możliwe, budowano podziemne kolejki, żeby usprawnić i przyspieszyć transport górników. Ta w kopalni Guido to wyjątkowy typ kolejki podwieszanej. Jedyna na świecie tego typu atrakcja udostępniona turystom. Jesteśmy w przedsionku piekła. <laughs> Dokładnie na jakiej głębokości?
No, tu dokładnie trzysta pięćdziesiąt pięć metrów. Najniżej jak się da.
Jest tu ciepło, jest tu nisko, jest tu ciemno.
Tak ma być.
Jak ludzie dawali radę pracować osiem godzin w takich warunkach?
osiem godzin to dopiero lata czterdzieste. Pierwotnie dwanaście godzin.
Słuchaj, lampki oliwne, później lampy karbidowe. Te lampy, które widzę, masz i ja, akumulatorówki, to dopiero lata pięćdziesiąte.
To jest ściana węgla.
Ściana węgla.
Oto to wszystko.
Dokładnie. No, to już osiemnasty wiek, jak zaczęto wydobywać. Wiek stali, kolej, potrzebny był węgiel do wytopu stali. I dlatego kopalnie.
No dobra, to chodźmy. Ale mnie już sztygar ściorą, to się mówi, tak?
Nie martw się, dopiero połowa ściany. Jeszcze będzie ściorany dzisiaj. Obejrzysz, jak to wygląda.
No to dobra. Koniec żartów.
Dokładnie. Uważaj na łeb.
Ja pierwszy?
Jasne.
No dobra. No to idziemy. Już nie mogę. Na Górnym Śląsku żywa jest tradycja karczm piwnych. Nic więc dziwnego, że w podziemiach kopalni Guido nie mogło zabraknąć pubu. Strefa K osiem na poziomie minus trzystu dwudziestu metrów jest najgłębiej położonym pubem w Europie, a może i na świecie. Mieści się w zabytkowej hali pomp. No myślę, że po szychcie zasłużyłem na piwo. Nie wiem jak wy, ja teraz biesiaduję. Jeżeli chcecie dotknąć prawdziwego czarnego złota i udać się na emocjonującą wyprawę w głąb ziemi, koniecznie musicie odwiedzić Zabrze i jego atrakcje. Kopalnię Guido i sztolnię Królowa Luiza. Teraz będę bardziej doceniał ciepło w kaloryferach, ponieważ wiem, jak wydobywa się węgiel.